Piosenka pod tytułem Przestroga, słowa melodia, Andrzej Rozwałka. Gdy jesteś smutny, czegoś ci brak, świat wokół szary utracił blask, szukasz przyczyny rozterki swej, czyżby dziewczyna zdradziła cię? Machnij więc ręką, wyluzuj się, będą następne, przekonasz się. Słowo się rzekło, odchodzę już, zabieram również mych wspomnień wór. Może powrócę do ciebie znów, kiedy emocje odłożysz precz.